Dzień dobry, szalom! A ja witam wszystkich bardzo serdecznie, znajomy Zajączka z tej strony, hearts of Iron 4 na modyfikacji Age of Imperialism jako tybetańskie imperium. Najlepszy dostawca tybetańskich tableteczek w twojej okolicy. Łapę górę, sugesty komentarz, zapraszam na Discordzika, Patronite'a, Twitch Streama oraz drugi kanał Znajomy Zajączka po więcej syndykalistycznego kontentu. Na koniec poprzedniego odcinka wypowiedzieliśmy wojnę dosłownie całemu światu. Dołączyliśmy do Wielkiej Wojny Kajzerowej. Walczymy ze wszystkim Legiem Narodów, Commonwealthem, sojusznikami i teraz lecimy w obronie Kajzera, który walczy, który ma Festung i walczy do ostatka. Śpieszymy z pomocą, twój sprzedawca Saigonek z okolicy leci wspomóc sprzedawcę Kajzerek z okolicy. Także tak to obecnie wygląda. Jak cię w ogóle zwali, bo zapomniałem. Tubetan Galsten. No właśnie, sprzedawca Saigonek z okolicy. Łapę górę, czysty komentarz. Obecnie mamy Afganistan, który nas puszuje do spuszowania oraz Królestwo Syjamu. Plan jest taki, że tutaj szybciutko cyk, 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 cyk przebijemy się i zniszczymy Rosję, żeby odciążyć Niemców w Europie. Teraz tak, to jest nasza armia pancerna, ta jedna dywizja. Mega heavyków, to jest właśnie nasza armia pancerna. Twoim zadaniem, Mordziu, twoim zadaniem jest wspomóc spuszowanie Szyjamów. Natomiast wy to jakoś musicie się utrzymać. Mamy marszałka i nadal nie będziemy mieć przez jakiś czas, no bo nie ma nikogo dobrego, żeby na tego marszałka wrzucić. Nie wiem, z marszałka chyba zrobimy na razie... Widziałem ciebie, o, generał Cen P C P C, ponieważ on ma tego harsh lidera, plus jeden do ataku, zawsze coś. I jest najemnikiem. O, ciekawe, ciekawe. Także co, rozpoczynamy dzisiejszy odcinek, łapek górę, zaczynamy komentarz. Totalny Krieg! Odsiecz Kaisera nadejdzie. Uratujemy Kaisera przed upadkiem. O tak, tutaj proszę cyk, cyk, ładnie się poprzebijać. Szybko skończymy. Mam taką nadzieję, że szybko skończymy Syjamy. To będziemy mogli skupić się na Afganistan. Na razie na Afganistan tam się leciutko będziemy cofać. Cofać się leciutko będziemy. Aha, Fryderyk Marshall protestuje. No i co ty protestujesz? <gasps> Nie, to jest nasz generał od piechoty! Nie! Nie, mordziu! O, to był dobry generał od piechoty i w górach i w ogóle. I teraz co, my jakiegoś chłopa z trójkątną czapką z pewnego klanu musimy zatrudnić. No dobra, jest jak jest. Spróbujemy zrobić kociołek z tej dywizji pancernej. Bo my de facto dywizji do zwalczania pancerniaków nie mamy. A nasza piechota widzę, że na luzie się przebija. Weź w ogóle autopush odpal. No właśnie, to jest tylko Syjam. Czego my się bamy? Powinniśmy się bardziej brać Afganistanu. Afganistanu, który obecnie nas puszuje i może nas mocno spuszować. Poza tym przydałaby się jeszcze jedna ważna rzecz, mianowicie garnizony, których obecnie nie posiadamy. I walczymy też teraz z UK, nie? Twardzik. Szalom, mamy jakieś dywizje do wystawienia, żeby to UK spuszować? Dywizje się pancerne moglibyśmy wystawić, ale chociaż, dobra, to poleci, daj te cztery dywizje. Polecicie na Na Sri Lankę, na Ceylon. Daj ciebie. I cyk, pierwszy kociołek, dywizja pancerna, 10. dywizja pancerna Królestwa Syjamu, medy, lighty, ciężarówki zostaną zlikwidowane. Zajmując Ceylon, zabierzemy Brytyjczykom i całemu sojuszowi 60 gumy, także spoko, warto było. Cyk, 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 szybka operacja, prawdopodobnie tego w ogóle nie bronią. Natomiast nasze super ciężkie heaviki przebijają się do Bangkoku. Ależ on pięknie puszuje, ależ on pięknie puszuje, dawaj więcej, o Jezus. Może jeszcze od razu Bangkoku nie atakuj. No patrz, wypuszowali go, wracaj tam! Dobra, zabezpieczona pozycja, ty już tu zostań, nice, elegancko. I wracaj pod Banczoczy, będziesz tu puszował. A mówiłem, że w końcu się zdesantujemy potrzebę dywizji garnizonowych. Co to się zdarzy? A nie, to nie, Hiszpania weszła do wojny, to nie był desant, Hiszpanie zdradzili, oni tu mieli kolonię w Goi po Portugalii. Mam nadzieję, że te cztery nasze górskie artylerie wystarczą, żeby to spuszować. Ewentualnie tankusie wam wystawimy. Ile tych tankusiów jeszcze potrzebujemy? Ej, 168! Ładnie tu się zaczyna kręcić. O, a 78 dni nadrobimy. Dawaj, dawaj, dawaj. Niektóre są trochę puste. Wiecie co? Tych to może nawet nie ruszajmy. Ale wy tutaj na prędkości powinniście dać radę. Ciach, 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 ciach. Dać radę to spuszować tutaj na prędkości? Nie, okej, to na razie pozajmujcie te prowincje dookoła. Tutaj cyk, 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 cyk tym czołgusiem. Ej, to aż niemożliwe. Nie, dobra, to się zbagowało. Myślałem, że ich 100 brakuje, a tu brakuje 2000. To wiele wyjaśnia, te czołgusie są w większości puste, no. Zbejtowane jak zwykle. Dobra, usuń część z tych, ile brakuje dalej? A dalej brakuje 1000. No dobra, już lepiej, już lepiej. Tak dla przypomnienia, my z Japonią też walczymy z Japonią. Okej, cholipka, czyli o dominacji morskiej możemy zapomnieć. Ile mamy stoczni? Stoczni posiadamy całych 3, także... No, 4 lotniskowce do wojny może być problem. I stolica jest Saigon. A, bo to jest ten, kompania ta wschodnio-niemiecka. Okej, dobra, dobra. Już myślałem, że stolica Wietnamu w Saigonie się zrobiła, gdzie my go okupujemy. Singapur padł, przelewamy się do Indonezji. Jak dobrze pójdzie, to zajmiemy większość gumy na świecie. Znaczy tutaj modyfikacja jest tak zbustowana, że wszyscy mają potąd wszystkich surowców, ale przynajmniej zabierzemy gumę z Indonezji, o. Dzień dobry. Fajna obrona portu. Keski tylko spadają. Co to w ogóle jest? Co to jest? Co to jest za kraj? Liberia! A, Liberia tu ochotników przysłała, w sensie armię, bo pewnie walczy po którejś imperialnej stronie. Proszę bardzo, jak keski spadają, oni nawet Afganistan był. No i świetnie. Ej, na tej modyfikacji z Sumatry jest przejście na Borneo. Czekaj, to jest ta modyfikacja, gdzie jest więcej tych cieśnin? Ta, z Korei da się przejść na tego, na Japonię. To łatwiutko, spuszujemy Japonię. Zajonc jest specjalistą od puszowaniu cieśnin, także przez cieśninę przebijemy się do Japonii. <laughs> No czegoś takiego to jeszcze nie miałem. Jak Japończycy przejęli Saigon? Mieliście jedno zadanie, pilnować swojego wybrzeża. No co jest, znowu mam tu wycofać dywizję? O, tak to my nigdy do Kaisera nie zdążymy. A co tu się wydarzyło? Kto kierownikiem tego burdla jest? I czemu Amerykanie sobie jeżdżą po naszych Indiach? Halo, ty, bo oni się przebijają!
Delhi już zajęli, ty, oni kawał Indii przepuszowali. Musimy kończyć tą wojnę na wschodzie. Dobra, ale przynajmniej złapaliśmy tych przebrzydłych imperialistycznych Amerykańców w kociołki, którzy chcieli nam popsuć nasze tybetańskie imperium. O tak, nasze tybetańskie tableteczki są bezpieczne. Nikt nam ich nie ukradnie. Oj tak, tak, tak. The Himalayan Powerhouse, the top of the world in many ways. Achievement, za co to jest? Okej, nie wiem, za co to jest, ale dostaliśmy. Ej, sporo, to wszystkie są achievki takie wewnętrzne przez modyfikacje? O, cholipka. Ale fajne. Road to do 43. No, w sumie jak gra się zaczyna w 33, to żeby dograć do 43, to trzeba 10 lat grać. Zmasakrowaliśmy ten desant, oni w większości uciekli, zostawili, zdesantowali się, zostawili jakieś pojedyncze dywizje i zawinęli stąd. To że jak my będziemy musieli pilnować tego wszystkiego, co tu zdobywamy, w ogóle tu jest przejście, potem tu jest przejście, potem tu jest przejście i nawet na Papuę Nową Gwineę jest przejście, a potem tu cyk, cyk i prawie przy Nowej Zelandii jesteśmy, rozumiecie? Bo ja nie mam bladego pojęcia. A, i to wszystko dla Niemca odbijamy. No, fajnie. Panie Kajzerzu, proszę się ogarnąć. <laughs> Ja nie wiem, jak Kaiser to zrobił, ale on tu ma 40 dywizji zamknięte na fortach. Rozumiecie? On tu ma 40 dywizji zamkniętych, odciętych w kociołku, które żyją sobie. Jakie to są forty? To są forty dwójeczki w lasach, za rzeką i oni sobie tu żyją, rozumiesz? Bo ja nie. A, żeby jeszcze było lepiej, z tego Borneo da się przejść na Filipiny i USA walczy z Sojuszem Brytyjskim, okej, czyli nie jest tak, że walczymy z całym światem, tylko ten świat też troszeczkę między sobą się tłucze i bardzo fajnie. Dosłownie czuję się, jakbym grał w Europkę i kolonizował te malutkie wysepki. I dosłownie wysepka po wysepce szukał przypraw do handlu i... <laughs> Co to jest za pomysł, żeby tu wszędzie cieśniny były? O rady, ja mam to chodzić, zdobywać, a potem tego pilnować, no. A, nie pilnować, bo to wszystko dla Kaisera leci. Panie Kaiserzu, proszę to oddać. Przeprowadzamy niewielką ofensywę na Afganistan. Ta nasza jedna armia wschodnia razem z naszymi elitarnymi dywizjami pancernymi i kapitanem Kakamondo rusza na... Gdzie wy macie stolicę? W Tbilisi, w Kabulu. Cholipka, trochę irytująca stała się ta kampania, bo co chwilę trzeba odpierać niekończące się desanty. I co z tego, że nawet na autobusu zaczynamy puszować tam gdzieś Persję, Rosję, Afganistan skapitulował. Wchodzimy na Papuę Nową Gwineę, jak teraz znowu tutaj będę musiał ogarniać garnizony. A te jedyneczki takie puste, na szybko wystawiane, średnio dają radę, jak się desantują polskie medy. Zobaczcie, ile tu tego siedzi w Bombaju. O, o. Panie Kajzerzu, trzymaj się, idziemy po pana. Widzę, że jakiś tasiemiec miłości do Krakowa poleciał. <laughs> Nie wiem, co tutaj się wydarzyło, ale pan Kaiser ma plan. Dobra, eliminujemy kolejny desant. My zadamy największe straty naszym oponentom, niszcząc kociołki podesantowe. Mówię wam. Nawet Finlandia to jest, rozumiecie? Jesteś... Bizancjum tu jest! Bizancjum broni Bombaju! Bizantyjskie medy! Rozumiesz? Bo ja nie! Chiny dołączymy do Reichspaktu, o rany! Chiny w Reichspakcie, dziękuję. Dziękuję, po prostu dziękuję. Chiny w Reichspakcie. Wiem, że mieliśmy podbić tym Tybetem Chiny, ale... Dziękuję, bo już mi psycha zaczęła siadać. Jezu, to jest pusta granica, naprzód, naprzód nasze chińskie żmiczki. Tak to robimy w Chinach! Hurra, husaria.
Jakie to piękne, gdy hordy Chińczyków dołączyły do wojny. Teraz stworzyliśmy tybetańsko-chińską przyjaźń i razem będziemy walczyć z sojusznikami. No coś pięknego. Nie, nie, z Papui Nowej Gwinei jest przejście do Australii. Dobra, mam dość. Piękna seryjka, piękna seryjka, ale jak ja mam dalej skakać po tych wysepkach, a potem jeszcze przebijać się przez wastelandy, pustynie, wzgórza. Jeżeli chodzi o Mongolię, Irany, Kaiser żyje. Kaiser żyje odkąd UK ma wojnę z sojusznikami i klepią się, to Kaiser zaczął sam się odbijać, Kaiser został uratowany, on sobie poradzi. Dobry żbiczek, to nic, że Meksyk właśnie oblega Hamburg. Piękny scenariusz. W ogóle gdzieś widziałem, że Kaiser już na modern tankach popierdziela, o proszę bardzo. Modern tanki, także Kaiser jest zdrowy, szczęśliwy, Berlin uratowany, najgorsze za nami, duży Tibet Empire, polecam bardzo serdecznie wszystkim, którzy oglądali do końca, dziękuję za ten odcineczek. Serię kończymy. Bo mnie już psycha boli. Nie lubię takiego etapu Hoja, gdzie mamy któryś rok gry i nie, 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 starczy, starczy. Piękna modyfikacja, ale tak się polosowały sojusze, że mnie psycha boli, także jest duże Tibetan Empire, tak miało być. Do następnych serii, cześć, cześć.